Kolektyw fotografów vis-a-vis.pl przedstawia.
在去过18岁以前的相关费用。新华网的一则评论相信这笔费用毕竟是一笔不小的企业的公益行为。An opinion in China Youth Daily pointed out that
My name is Tarsuki. My parents took me to Lhasa, looking for a guidance to take us to India.
Nazywam się Dartsuki. Tata i mama zabrali mnie do Lhasy. Po tygodniu znaleźli dwóch przewodników, którzy mieli przeprowadzić nas przez góry.
By the way, bus stopped and one driver carried our luggage to a valley beside the road.
Z Lhasy wyruszyliśmy autobusem do klasztoru pod miastem.
The bus has gone.
Nagle jednak autobus stanął, jeden z moich braci przenosił bagaże i kiedy wrócił po ostatnie torby, okazało się, że autobus z moimi rodzicami musiał odjechać, a ja nawet nie powiedziałam im do widzenia. Zaczęliśmy wspinać się na wysokie zbocze.
And the wind is very strong, and then we take the plants together, and my cousin brothers are very, very little.
Wiał bardzo silny wiatr. Wszystkie dzieci trzymały się za ręce. Opiekowałam się siedmiorgiem braci i sióstr.
I have 7 cousin brothers.
Najmłodszy miał 9 lat.
They were with me.
Każdy z nas miał swój koc, buty, plastikowy worek przed deszczem i cambę do jedzenia.
They take their own blankets, plastics to work night. That day we start journey.
Tamtego dnia zaczęła się nasza ucieczka.
It's very hard to
Przewodnik powiedział, że przeprawa przez Himalaje zajmie 20 dni.
And my guidance said it will take almost 20 days, and we were walking and sleeping together and dreaming also.
Maszerowaliśmy razem, razem spaliśmy i śniliśmy razem.
Pamiętasz swoje sny z tamtych dni?
Yeah, dreamings are very happy and very not like what we are doing.
Tak, pamiętam. Śniłam wtedy o szczęśliwych chwilach mojego życia.
My younger brothers hoping to meet my parents, asking me when we meet our parents, when we meet our parents.
W moich snach nie było miejsca na ponurą rzeczywistość. Młodsze dzieci stale miały nadzieję, że wkrótce zobaczą naszych rodziców. Dopytywały, gdzie jest tata i mama. Okazało się jednak, że już nigdy mieliśmy ich nie zobaczyć. Kiedy doszliśmy do pierwszej bazy chińskich żołnierzy, była tam rwąca rzeka, a nad nią wisiał most.
There's a very big bridge, but the other end of the bridge, there's army station. Our guidance go there and check them.
Innej drogi nie było, a posterunki znajdowały się po obu stronach.
But luckily in China it is Children's Day, and that school invited the armies to that school for the party.
Nasz przewodnik zakradł się bliżej i wtedy okazało się, że nikogo tam nie ma. Akurat tego właśnie dnia w Chinach obchodzono święto dzieci i żołnierzy zaproszono do pobliskiej szkoły na przyjęcie. Pędem przebiegliśmy przez most na drugą stronę. Kiedy dotarliśmy do granicy z Nepalem, nawet mała łyżka ryżu powodowała wymioty.
I cannot even one spoon of rice, everything come out.
Myślę, że mój żołądek bardzo się wtedy skurczył.
I think my stomach become very, very small, but I try hard to take very little, little, little like this.
Starałam się na siłę przełknąć chociaż odrobinę jedzenia.
Co czułaś, kiedy w końcu spotkałaś Dalajlamę?
Suddenly I cannot stop crying. He's talking something, but I cannot hear because he's talking in Lhasa pronunciation, but I feel something very special.
Pamiętam, że nagle nie mogę przestać płakać. Słyszę, że coś mówi, ale nie rozumiem co, bo Dalaj Lama mówi po tybetańsku w dialekcie z innej części kraju. Czuję jednak, że to wyjątkowy moment i znów płaczę.
Czy masz wieści od swoich rodziców?
I contact with them till 10 March, but from that day there's no connection with my home.
Miałam kontakt z nimi do marca tego roku. Od tamtego czasu nie wiem, co się z nimi dzieje. Telefony nie działają, linie są odcięte.
I don't know anything about them, my parents and my relatives.
Teraz nie wiem nic o tacie i mamie, o moich krewnych. Nie wiem, czy nadal żyją, czy właśnie umierają. Nie wiem nic.
I don't know whether they are okay, they are living or dying, or I don't know anything.
Makaronik jeszcze nie jest zbyt al dente.
Dobra.
Ser wzięła, dobra. Smak skarpetek to jest najwspanialszy.
Myślę, że moglibyśmy jeść z tego talerza dwiema łyżkami na łańcuchu. Wtedy byłoby bardziej wiarygodnie.
Dzień dobry Państwu. Bardzo nam serdecznie miło, że zechcieliście przyjść zobaczyć nasz pokaz. My nie będziemy używali tutaj słowa wyprawa czy coś takiego. To była nasza wycieczka. Przeszliśmy sobie kawałeczek przez góry Simen. W związku z tym zrobiliśmy oczywiście trochę zdjęć, ich było bardzo dużo, ale część z tych, które chcemy Państwu pokazać, żeśmy tutaj właśnie będziemy przedstawiać. Chcę podziękować naszym najbliższym osobom, które cierpliwie czekały na nas, wspierały nas, a w szczególności młodego człowieka chciałem powitać, to jest syn Reni, Filip, który bardzo ładnie znosił rozłąkę z mamą trzytygodniową i na pewno ją wspierał.
Tutaj, jeśli chodzi o organizację, to jest to grupa zapaleńców, którzy po prostu w jeden weekend we wrześniu przyjeżdżają, organizują to, w międzyczasie są poprzedzone to licznymi jakimiś tam konsultacjami, zastanawiamy się nad programem, a potem planujemy ewentualnie jakieś staramy się jakieś nowości co roku mieć. Organizacyjnie mniej więcej mamy to podzielone tak, że tu jako Centrum Kultury jest głównym organizatorem. Myślę, że w tym roku było trochę spokojniej, na pewno przyszły rok 15, czyli 15 przegląd filmów będzie mocniejszym i wtedy chyba będziemy potrzebować większej organizacji, większej ilości wolontariuszy i pewnie ta impreza się troszkę rozrośnie.
Myślę, że <clears throat> co do trudów organizacyjnych, to wiadomo, no, trzeba być rano, trzeba być od rana do wieczora, właściwie do końca nocy i za 2 godziny, 3 godziny snu i zaczynamy dalej, gdyż no, nie wszyscy uczestnicy, że tak powiem, bawią się z nami do rana, a potem inni przychodzą o 9.